Witaj! Pokażę Ci, jak poprawnie wykonać pielęgnację z boostem i serum. Najpierw oczyszczamy skórę Lumispa, następnie tonizujemy naszym tonikiem, potem kładziemy serum. Najpierw przeciągamy palcem po boost. Używam dzisiaj Pumpsa, możesz również Activating Serum użyć. Trzy pompeczki Pumps, trzy pompeczki serum. Najpierw nakładamy na tą niebieską taką elipsę. Rozprowadzamy po skórze na jednej połówce naszej twarzy. Jeszcze boost nie jest włączony, dopiero teraz przesuwamy do góry, włączamy i od razu nakładamy nasadkę, przystawiamy do skóry i rozpoczynamy rozprowadzanie serum. Słyszysz taki dosyć szybki dźwięk zoom, zoom. To jest znak, że wszystko dobrze przepływa. W ten sposób stymulujesz Twój naskórek i wprowadzasz składniki aktywne w głąb i teraz będziesz się cieszyć piękną skórą. Pierwszą połowę twarzy mamy zaraz skończoną, mamy skończoną. Możesz również przedłużyć to na szyję. Staraj się, żeby ruch był niezbyt szybki i żeby nie tracić kontaktu z urządzeniem i skórą. Nie pchamy skóry do środka, tylko raczej przesuwamy delikatnie na zewnątrz. Minuta minęła, słychać znowu zoom, zoom. Znowu nakładamy trzy krople na boost. Znowu rozprowadzamy na skórze serum i dopiero teraz drugi raz przeciągamy i od razu przystawiamy łyżeczkę do skóry. I takimi powolnymi, równomiernymi ruchami rozprowadzamy serum po każdym milimetrze naszej skóry. Nie pomijamy żadnego kawałka. Pod, pod okiem trzymamy, staramy się trzymać kontakt łyżeczki ze skórą. Nie pchamy tej skóry do środka, wręcz przeciwnie, tak jak nasze mięśnie przebiegają, tak byśmy chcieli tą skórę odesłać na zewnątrz. Życzę Ci wspaniałych rezultatów i samego przyjemnego czasu z boostem. Dziękuję.